Witaj, nazywam się Bogna, jestem fizjoterapeutką i właścicielką Body and Mind Clinic, czyli kliniki kompleksowej fizjoterapii w Gdańsku. W dzisiejszym filmie pokażę 11 ćwiczeń na usprawnienie mięśni twarzy, szczególnie w przypadku porażenia nerwu twarzowego, tak zwanego porażenia Bella. Jest to przypadłość, kiedy z niewiadomych zazwyczaj przyczyn połowa twarzy przestaje funkcjonować, czyli człowiek wygląda mniej więcej tak i nie jest w stanie poruszać jedną częścią twarzy. Sprawa jest raczej przejściowa, trwa od kilku tygodni do kilku miesięcy, ale poprzez ćwiczenia można przyspieszyć leczenie, przyspieszyć regenerację, a również uniknąć tego, że część tego porażenia zostanie z nami do końca. Ćwiczenia te też są świetne w chorobie Parkinsona, wtedy kiedy ogólnie mimika twarzy jest raczej zaburzona, oraz po udarze mózgu. Jeżeli doszło do porażenia jednostronnego całej połowy ciała, wtedy trzeba ćwiczyć całe ciało, ale również połowa twarzy nie funkcjonuje. Więc 11 ćwiczeń. Pierwsze to unoszenie brwi ze zdziwienia. Możesz sobie pomóc oczami, patrząc w górę, ale również możesz pomóc sobie ręką. Dotknij brwi i unieś ją do góry. To się nazywa w neurologii torowanie ruchu. Czyli jak kilka razy powtórzysz ruch ze wspomaganiem, to mózg się go nauczy i następnym razem będzie już wykonywał to ćwiczenie lepiej. Ok, kolejne ćwiczenie to marszczenie brwi. Udajemy, że jesteśmy źli. No mi jest trochę ciężko, bo rzadko jestem zła. I ze wspomaganiem. Ok. Każde ćwiczenie powtórz po 5 razy. Następnie rozszerzanie nozdrzy. Wściekłość. Jednocześnie możemy nozdrza opuszczać w dół. A jako wspomaganie możemy użyć wydech przez jedną dziurkę. Kolejne ćwiczenie to uśmiech.
Ja uważam, że uśmiech to jest najważniejszy gest ludzki, także ćwicz go codziennie. <laughs> Najlepiej poprzez radość. Kolejne ćwiczenie to poruszanie żuchwą w różnych kierunkach. W prawo i w lewo. I tak samo w prawo i w lewo poruszamy językiem. A następnie robimy kółeczka językiem. To i jeszcze kilka innych ćwiczeń znajdziecie też w moim filmie o pracy z zakresem ruchomości w stawie skroniowo-żuchwowym. Tam właśnie też jest jakby inny cel ćwiczeń, ale również będzie pomagał na porażenie Bella, także link znajdziecie w opisie. Następnie będziemy wykonywać U i I. U, I. U, I. Pięknie. Następnie wdmuchujemy powietrze z jednego policzka na drugi, a następnie wydmuchujemy powietrze powoli, czyli wdech. Następnie chowamy usta, a następnie wynicowujemy je na zewnątrz. Do następnego ćwiczenia przyda nam się sztuciec. Wkładamy go pomiędzy wargi i poruszamy góra-dół. Dla bardziej zaawansowanych również na boki.
Pięknie. I ostatnie ćwiczenie to badanie jamy ustnej własnym językiem, czyli dokładne oglądanie językiem wszelkich zakamarków w naszej jamie ustnej. Ćwiczenie, które na pewno znacie z przedszkola, na pewno to robiliście, kiedy poznawaliście własne ciało, także zapraszam do obudzenia w sobie tej ciekawości na nowo. Okej, to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam ciepło. Do zobaczenia w Body and Mind Clinic.